Jest wiele ludzi, którzy malują obrazy, ale jeszcze się nigdy nie spotkałem z taką osobą. Nie miałem takiej okazji zobaczyć, jak to ludzie tworzą. Wiadomo, że był Bangkok ileś tam lat temu, Picasso, ileś lat temu. To wiadomo, że to wielkie obrazy, czy to już byli artyści. Ale Tadeusz ma swój styl, swoje emocje, które wyciąga od serca. To jest fajne, bo nie maluje tak jak oni. On wie, co robi. On wie, że to mu sprawia przyjemność. I mi to sprawia przyjemność, że taki kolega jest z tego zadowolony. To on tak od serca robi. Taki jest właśnie Tadeusz.
Siadając do, do swojego projektu obrazu, to właśnie już ma, ma wcześniej w głowie gotowy, gotowy obraz praktycznie, który się realizuje na płótnie w trakcie tworzenia. Lubi malować miejsca, które obejrzał i mu się spodobały i właśnie je tak w swoim stylu przetwarza na, na płótno.
Bardzo często, teraz to nie wiem, bo nie chodzę do niego, ale jak chodziłam, to palił papierosy, częstował mnie papierosami. Ja paliłam wtedy, a teraz się odzwyczaiłam. I pięknie maluje. Pan Bóg mu pomaga w obrazach malować te piękne obrazy.
Każdy ma co innego, każdy ma przypisane od Boga. Ma każdy co innego ma przypisane. Każdy ma co innego przypisane. No. On to lubi malować, lubi robić. On to bardzo kocha, widzę. On to bardzo lubi sztukę. Sztuka to jest serce, otwiera wszystko.
Czasami bardzo o, dużo farby używał złotej. No i teraz przestał nagle. Każdy swój styl zmienia. Ten też zmienił styl.
Rany, co się dzieje z tymi malarzami zawodowymi? Nagle wszyscy zmieniają styl.
Tadeusz jest po prostu dla mnie artystą. Nie każdy umie tak tworzyć. To jest taki trochę dziwny świat, taki swój świat, który po prostu widzi, co robi i sprawia mu to przyjemność.